Witajcie kochani serdecznie w czytaniu na trzydziestego pierwszego maja, na niedzielę. Dzisiaj przed nami Starman Tarot oraz anielskie wsparcie mi w miłości. Proszę, zostawcie łapeczkę w górę w celu usprawnienia energii między nami. I już zaczynamy, już lecimy z przesłaniem. Zobaczymy, co nam Wszechświat ma do powiedzenia w tym dniu trzydziestego pierwszego maja. <clears throat> Zobaczmy. Dobrze. Kotki troszeczkę tam rozrabiają z tyłu, mają małą sprzeczkę. Mamy tutaj sprawy związkowe w kartach, sprawy partnerstwa, <clears throat> karta żony, matki. Mhm. No słuchajcie, bardzo... Znaczy tak, jak zaczynałam tasować, czekajcie tak, żebyście wy to widzieli. Dobra. Jak zaczynałam tasować, pojawiła mi się, pojawiło mi się osłabienie poprzez relacje miłosne. Ponieważ ja tu widzę przede wszystkim kobiety, które czują się mocno osamotnione w związkach, ale jest tutaj też osłabienie po tej nieuczciwej energii cały czas. Chociaż raczej mm, wychodzicie już z tego, tak? Czyli są tu po prostu kobiety, które stawiają na niezależność bardzo mocno. Czyli raczej jest to wychodzenie ze związków, z jakichś nieuczciwych, toksycznych energii, niekoniecznie rozstawanie się, chociaż zaraz zobaczymy, bo jeszcze dołożę wsparcie miłosne, ale e, widać kobiety waszą siłę, niezależność, pomimo tego, że to osłabienie mi podczas tasowania wyleciało, tak? I mówię, aha, Królowa Kielichów, odwrócona siła, czyli ktoś tutaj serca dał za dużo i jest teraz energetycznie osłabiony, natomiast naprawiacie tą sytuację, macie maga, macie siłę sprawczą, e, tutaj dalej jest Królowa Pentakli, czyli bardzo dobrze w sprawach osobistych, rozwojowych, czyli kobietki drogie, przede wszystkim to dla Was są energie sprzyjające. No tak nie za bardzo tutaj jest przekaz dla panów, bo e, mamy cesarzową przede wszystkim, mamy Królową Pentakli, to jest raczej wezwanie do tego, panowie, żeby dbać o kobiety i o matki, tak, o żony i tak dalej. Te sprawy związkowe również. Ale myślę, przekaz mocno, mocno dla kobiet, które gdzieś tam z tym nieuczciwym wpływem po prostu sobie poradziły i idą śmiało do przodu, tak? To widać w tym magu, to widać w Królowej Pentakli. Dołożymy teraz karty miłosne.
Dobra, pojawia nam się tutaj karta bratniej duszy. A widzicie, czyli tutaj jest prawdziwa miłość z bratnią duszą. Chociaż niektórzy mogą starać się to przyciągnąć, bo mamy maga. No ale tu jest to rozstanie też właśnie. Słuchajcie, kobietki drogie. I problem z zaufaniem faktycznie. Znaczy, niektóre kobiety mogą mieć do czynienia z bratnią duszą, tylko co to za bratnia dusza, która nas oszukuje? Ale być może niektórzy mieli takie do czynienia, z takim, niektóre osoby miały do czynienia z takimi sytuacjami, ale większość jednak sytuacji to są relacje nieodwzajemnionej miłości, jakiejś nieuczciwej, tak, bo tutaj ta odwrócona siódemka mieczy jest, czyli sytuacja, gdzie my kogoś staraliśmy się na siłę zadowolić, bądź ta osoba manipulowała nami, abyśmy to serce na dłonie tutaj drogie kobiety dawały, no a później gdzieś tam z tymi mieczami wszystkimi mm, po prostu się ulotniła, tak? O to w tej odwróconej, o to w tej siódemce mieczy chodzi, odwróconej siódemce mieczy oczywiście też, bo to jest sytuacja, gdzie e, ktoś troszeczkę się kamufluje i na siłę nami manipuluje, żeby swoje zdobyć. No i ta osoba swoje już zdobyła i chyba jej już tutaj nie ma. Ale wy nie tracicie siły i dla was, kobietki, jest zapowiedź prawdziwego związku, bratniej duszy, tak? Jednak myślę, że warto tutaj się rozstać z tą nieuczciwą, nieodwzajemnioną energią i zaufać, że los szykuje dla was coś lepszego i przede wszystkim właśnie dbać tutaj o swój rozwój, o swoje samozadowolenie. Tak więc mam nadzieję, że większość kobiet rzeczywiście z tymi energiami się już żegna. No, dla panów to jest przede wszystkim nawołanie, żeby o dobre kobiety dbać. Bonusik urodzinowy na trzydziestego maja dla wszystkich urodzonych trzydziestego maja. Kochani, ja przepraszam za odgłosy z łazienki. Prać trzeba. Także tak tutaj akurat trafiliście. Dobra, bonusik urodzinowy dla osób urodzonych trzydziestego pierwszego maja. Jakie przewodnictwo, jaka ochrona dla Was? Oddanie. To też miały wczoraj osoby urodzone trzydziestego maja. Oddać się duchom natury. Wyjść na spacer na łono natury, podziwiać piękną Matkę Ziemię i jej dary. To jest przewodnictwo dla Was, przewodnictwo duchów natury.
I w tle mamy stratę. Być może strata tej nieuczciwej energii, to wszystko, kochani, znaczy to, to, to pozytyw, <laughs> strata nieuczciwej energii, natomiast no, strata tego człowieka, który tak nie do końca uczciwie się mm, zachował, czy też po prostu strata po tej miłości, która jednak okazała się nieodwzajemniona, tak? Ta sytuacja nadal silnie się uzdrawia. Idźcie, kochane moje, po nowe, lepsze. No sorry, że tak mówię, kochane moje, ale po prostu tak mocno czuję tutaj energię żeńską, no, że tak tutaj akurat się zwracam. Idźcie po nowy związek, tak, szukajcie bratniej duszy, znaczy nie szukajcie, tylko też starajcie się po prostu zamanifestować nową osobę, która będzie już tą miłością prawdziwą, odwzajemnioną. Nie traćcie w to siły, tak? E, miejcie więcej wiary, że ta sytuacja się polepszy, dbajcie o siebie i o swój rozwój. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia w następnych przesłaniach.